Я привезла деньги украинские, гривны, и еду ребятам <связанная> в дорогу. Хотя <связанная> бы что-нибудь, что было, то собрали. <связанная> вот. Там еще сегодня, конечно, хотели подвести мне после трех еще 7 тысяч гривен. Но я говорю, ну, ребят, человек... Да, тут тут 6650 гривен. Давай я их после лет поставлю. А, тут так. копейки, там еще. Вот. А подходит? мне нужно сейчас не ходят. Как это? Что, вот? что это не ходит? Что это ходит? Ходит, ходит. Дело, там тоже нормально пригодится. Потому что там мне собросло прислали деньги, там собрали тоже знакомые. Не календарик. Ну что смогли, собрали. На прошлой неделе за сутки то собрали 18 тысяч гривен. А сегодня так, что что есть со знакомых. Ой, главное, чтобы пригодилось и главное, чтобы все было хорошо. Слава Украине, как говорится. Здоровья. Как Здоровья. говорят все. Доброе. Всем. Что, ты едешь с ним? Да, да, как да, раз да, да, это мой сын. О, я на главах. С... С... Саня. Аня литовица и ее муж. Таню вытворили. Саня, не пьянь. что, это, блин, еда. Да, заберем, если не... он заберет. Это еда, открыл и ешь. Доброе, давай. Может тоже там школа забрала, так вообще нет, хорошо. Это, а, уже есть. Это, это, может быть на, на, это, может это на передней это середине. Нормальный список, так, да, я список, скажем, я так. так, все, консерв точно. Если кто -то, что с консервами, завтра тоже консервы. Ну да. что, -то. Ну, тоже будешь забирать, Но, что, Да, маш собирали. машина, машина забита под завязку. Но это все, что необходимо. Ничего лишнего не будет. Да. Так, давайте. Ну, и добрый, пошутка до конца. Так, что у нас у нас есть? не знаю, больно брать, как у ну, я желтый color. Ага, ну так, желтый. Это очень важно. Рено. На всякий случай. На всякий случай. На всякий В разе, если еще то можешь так, взять, так, так, Давай, давай. Ну. Zobaczmy, by trzymał się No, jest dobry, Paweł. No. Jest dobry, jest dobry, no. Jeszcze ma to na kieszeni, no. żeby to by... No. Ciekawe, to skrótu, bo będzie to w domu. Nie znał. No, no, zastanów no, się, bo to są takie rzeczy, które podarowali tu ludzie. Mm. Okay. A powiedziała Agnieszka, żeby się na no, park zajrzał. Mają dużo militarnych y, z, z, z biurek. Aha, militarnej bo to można powiedzieć, że jest coś... praktikę, która ma tamtej? się znalazły tak. A, A reszta to są te latarki, czołówki I, no. i baterie, o. takie, Fajnie. dwie takie, trzy takie paczki baterii, więc nie okay. wiem, gdzie je przepakujemy, czy zostawimy w tym bolsze czarnym, nie, tak. to sobie gdzieś tam Tutaj przepakujesz, to, dobra. To jeżeli tak, to masz. Ja z panią Beatką, z Polek z Opole. Dobrym? To podpisać. Jako obdarowany, jako przyjmujący to, dobrze? Tutaj. Tut, tak? Uh -huh. Ja zdobędę jego podpis, to ci oddam tą jedną, bo Dobra. jedna jest dla ciebie. Co mam piciątku ustawić? Jak masz tutaj. Hmm. Hmm? Będzie profesjonalny. Nie ma miejsca dla Was? Dla was nie ma miejsca? Co? Jest to ruch społeczno-polityczny, zainicjowany przez Szymona Hołownię, zrzeszamy wśród naszych grona osób wolontariuszy, którzy chcą czynić dobro. I właśnie wśród naszych wolontariuszy jest Wyjątkowy chłopak, Marcin Tumulka, który jak tylko usłyszał, że wraca stąd chłopak na front z Ukrainy, postanowił wyposażyć go w niezbędne sprzęty potrzebne tam do walki. Zorganizował zrzutkę wśród naszych wolontariuszy i w swoich różnych znajomych. Zebrał pieniążki, za które kupił śpiwory, karimaty, kurtki. Rękawice, skarpety ocieplane. Udało się też zgromadzić kilka rzeczy dzięki darczyńcom, takim jak latarki, czołówki, baterie, specjalistyczną żywność, taką wojskową. To wszystko przywiózł tutaj do biura i dzisiaj panowie, którzy właśnie wyjeżdżają na Ukrainę, zabierają to od nas i w tym miejscu chciałabym podziękować wszystkim, którzy się dołączyli do tej zrzutki i w ten sposób wyrazili swoją solidarność z Ukrainą. Sława Ukrainie! Буде весна там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.